Nowe zasady płatności w transporcie. Czy to rewolucja, czy tylko ryzyko dla zleceniodawców? Mówi się o wprowadzeniu solidarnej odpowiedzialności pośrednika i zleceniodawcy za zapłatę wynagrodzenia przewoźnikowi. Co to oznacza w praktyce? Jeśli pośrednik nie zapłaci przewoźnikowi, odpowiedzialność przechodzi na zleceniodawcę. To może wydawać się korzystne dla przewoźników, ale czy zleceniodawcy zgodzą się na tak duże ryzyko? A może to dobra zmiana, bo sprawi, że zleceniodawcy zaczną dokładnie weryfikować pośredników i wybierać tylko tych sprawdzonych, a nie najtańszych, przypadkowych podwykonawców. Nowe regulacje zakładają także skrócenie terminu płatności. Standardowy termin 14 dni, maksymalnie wydłużenie do 30 dni, ale tylko za zgodą obu stron. Ale czy rynek faktycznie będzie przestrzegał tych zasad? Przecież dziś już wielu przewoźników godzi się na terminy płatności 60 czy 90 dni, bo zależy im na stałych zleceniach. Co o tym sądzisz? Czy to realna ochrona dla przewoźników, czy kolejne ryzyko dla firm transportowych? Podziel się swoją opinią w komentarzu.